Witam, witam w kolejnym odcinku z The Foresta. Dzisiaj ponownie nasz bohater pewnie uda się do kolejnej jaskini, żeby szukać dalej swojego syna. Generalnie garść informacji jeszcze dopóki nie ogram całego Residenta, codziennie odcinki o dziesiątej rano. Pozostałe <laughs> odcinki tak jak, tak jak normalnie powinny być. Wszystkie informacje potrzebne macie na Discordzie, link na dole oraz zapraszam na streamy na Twitchu, link oczywiście też na dole. Więc dobrze, ja już nie będę przedłużał wam wstępem. Widzimy się już, a w zasadzie słyszymy się już. Nasz bohater na dzień dobry spotkał już pierwszego kanibala. Okej. No myślę, że, że jak człowiek by, by płonął, to już by chyba tak, że tak powiem, raz, a dobrze by zginął. Okej. Więc tak, nasz bohater udaje się do jaskini, którą zlokalizował koło jednej ze swoich baz wypadowych. I zobaczy, co tam mamy. Zobaczy, co tam mamy ciekawego. Więc dobrze. Jest już pod jaskinią. Wchodzimy i zaglądamy do środka. Co tam, co tam może się kryć? Namiot, kaseta i ognisko. Tylko nasz bohater nie posiada kamery, żeby móc tą kasetę od, odtworzyć. Idzie dalej. Nie wie, co może w tej jaskini spotkać. W ostatniej napotkał jakieś dziwne stworzenia, które ludzi niekoniecznie przypominały. Niekoniecznie musi tych tubylców tutaj spotkać. Ale słyszy.
Jedna flara na dół. I tak, mamy i mamy naszych kochanych tubylców. Tylko pytanie, czy z góry można zadać im jakiekolwiek obrażenia. Jakby nie biegali, to myślę, że tak. To byłoby o wiele łatwiej. No tak, to może być dość, dość, dosyć ciężko. Nie, nie, nie spadaj na dół. Albo w tom, albo w tom. No nie mogą stanąć sobie spokojnie w, spokojnie w miejscu. Mm. No to bardzo fajnie, okej, dobrze. Okej, dobrze. Idziemy. Au, au. Postaramy się po prostu prześlizgnąć obok nich. Pytanie, czy oni idą za nami dalej? Nie. Nie idą. I może lepiej, żeby... Może lepiej, żeby tak było. I nasz bohater napotyka pierwsze stworzenie nie do końca, które jest człowiekiem. Całkowicie nie wie, co to jest. I myśli, że na tego stwora dynamit będzie, będzie jak najbardziej dobrym rozwiązaniem.
Tylko troszkę celownik się, się popsuł. Bo nie, niekoniecznie rzucę tam, gdzie, gdzie faktycznie by to rzucił. Dobrze, praktycznie pod nogi. Dobrze, że te dynamity nie wybuchają w ręce. Chodź tutaj. Jeszcze żyjesz, tak? Okej. Trzeci dynamit. Dynamit numer cztery. Tam dalej są jeszcze te dziwne stworzenia, które spotkał w poprzedniej jaskini. Nie, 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 nie spadaj na dół. O nie, nie. Okej, widzę, że trochę, trochę przedmiotów na niego zejdzie. No mógłby się akurat zająć ogniem, nie powiem. Okej, padł. Tylko pytanie. Okej, to był ostatni koktajl Mołotowa. Tutaj widzi jeszcze jedno. Tak, siekiera. I idziemy dalej.
Aha, okej, dobrze. Oni, oni tam, one tam sobie stoją popsute trochę. No i to dosyć bardzo popsute. Ale dobrze. Yy, tak. Pancerz z mutanta ubieramy i znajdujemy stosy ciał. I znajdujemy stosy ciał. Dobrze. Więc tak. Mamy kamerę. To jest raz i dwa. Dziwną kartę korporacji Sahara. Cóż, jednak ten kontener teraz ma większy sens, niż by ktokolwiek się mógł spodziewać. Dobrze. Teraz tylko pytanie, czy jeszcze wśród tego stosu ciał znajdzie się tutaj cokolwiek nam przydatnego? Chyba nie, więc można wracać na górę. Można wracać na górę. Mając nadzieję na ominięcie kanibali. Tylko tak, ja będę mógł zrobić bodajże zwykłą bombę. Yy, zegarek. I czego jeszcze bym potrzebował? Nie, płytkę jedną mam. Aha, nie mam... Nie mam alkoholu. To niedobrze, ale... No, łukiem sobie poradzimy z nimi. Okej, jednego już dwóch mniej. Okej, tutaj chyba była głowa, ale... No, teraz była na pewno. Dobrze. Strzały do zebrania ponownego. I wychodzimy z jaskini. E, tylko, no, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Wyjdź, wyjdź.
Dobrze. Więc wracamy z naszym bohaterem na górę. Okej. Alkohol. I na razie nic więcej ciekawego. Może wychodzimy z jaskini i mamy praktycznie późny wieczór. I praktycznie patrząc, moglibyśmy w zasadzie zakończyć dzisiejsze przygody. Tylko tak, wejdźmy sobie do naszego schronu. Tak, co mamy w ekwipunku? Dostaliśmy kartę oraz kamerę. Więc można byłoby do niej włożyć tą kasetę i obejrzeć. Helikopter, jakieś dziecko i placówka w górach. Ciekawe. Bardzo ciekawe, ale o tym, co tam dalej się kryje, dowiemy się w następnym odcinku. Także, także <laughs> ja wam, ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się na streamach, wszystkie linki macie na dole. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Cześć.